Dzień dobry, kochani. Witam Was na kanale Jolki czy Dobre Światy. Tak, przyszło mi dzisiaj do głowy, że dawno żeśmy nie oglądali e, archetypów i dzisiaj właśnie mam ochotę sprawdzić, który archetyp z nami jest w tym tygodniu przed pełnią, czyli jesteśmy przed trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Archetypy wszystkie pracują w nas codziennie i to nie jest tak, że ich nie ma, że jeden jest w danym tygodniu, ale możliwe, że któryś silniej teraz przemawia i chce z nami się bliżej zapoznać, zaprzyjaźnić, więc wolałabym, żeby sam przemówił, dlatego zawsze tak długo tasuję karty, aż jedna nie wyskoczy, bo prosimy Wszechświat, siłę wyższą, jakkolwiek kto ją pojmuje, aby nam tu chronił, towarzyszył, bo wiemy, że nie jesteśmy sami, chyba że nie wiemy. Kościół też uczy o świecie widzialnym i niewidzialnym, a w tym niewidzialnym są różne byty i dusze i kto tam jeszcze. Więc kochani, prosimy o jedną kartę archetypu, która szczególnie chce do nas przemówić. Jak w ogóle Wam tydzień mija? Dzisiaj jest, jest, ja żyję z dnia na dzień. <laughs> Zaglądam w kalendarz, jak robię czytania. O, mamy, mamy. Jest to Gwiezdny Alpinista, tak się ten archetyp nazywa. Zanim jeszcze przeczytam informację o nim, aczkolwiek już tu widać, że to chce pożreć gwiazdę? Czy po prostu być bliżej gwiazd? Czy czerpać wiedzę z gwiazd? Nie wiem. Dowiemy się zaraz. I jeszcze sobie weźmiemy z tej talii Proś, a będzie Ci dane. Też przesłanie na ten czas, bo czemu nie? Jak możemy, to prosimy o jedną kartę. Wyleciało trzy, leciała pierwsza ta, więc tą zabieram. A zresztą wszystkie trzy sobie oglądniemy, a co? Ale ta będzie jako pierwsza.
To może zacznijmy, że tych jest trzy. Od ostatniej. W swojej wdzięczności oferuję brak jakiegokolwiek oporu. Przepiękna karta. Wdzięczność i miłość do siebie są najważniejszymi aspektami, jakie możesz w sobie rozwijać. Wdzięczność innych i twoja są najbliższe połączeniu ze źródłem energii wszystkiego, czego byliśmy świadkami w całym wszechświecie. Czy to nie jest temat tego tygodnia? Powiedzcie. A już wiem. <laughs> Który dzisiaj jest dzień? Dzisiaj jest ósmego kwietnia. Ja filmy z energią dnia też nagrywam wcześniej, żeby były na rano, a ten wrzucę, jak się tylko skończy nagrywać. Druga energia. Najpotężniejsze prawo we wszechświecie. Każda myśl wibruje, każda myśl nadaje sygnał i każda myśl przyciąga pasujący sygnał zwrotny. Nazywamy ten proces prawem przyciągania. Prawo przyciągania stanowi: podobne przyciąga podobne. I tu, kochani, jest taka myśl, żeby nie myśleć negatywnie, bo podobne przyciąga podobne. Jak się skupiamy na chorobach, na problemach, automatycznie mamy więcej tego dobrego, na czym się skupiamy. Więc miejmy pozytywne myśli i zanim tą, którą wybrałam jako pierwszą, która pierwsza wypadała, ją sobie zostawimy na koniec i zobaczmy, co Gwiezdny Alpinista, jeden z naszych archetypów, chce nam powiedzieć, na co warto zwracać uwagę. Cechy. Gwiezdny alpinista opiera drabinę o nocne niebo i zaczyna wspinać się ku gwiazdom. Jego zamiarem jest dotrzeć poza śmiertelne granice grawitacji i zbadać nieskończone możliwości ludzkiej świadomości. W trakcie swojej wspinaczki spogląda on w dół na wszystko, co znajduje się pod nim i w nagrodę za swoje wysiłki zyskuje zrozumienie własnego celu.
Czyż nie do tego każdy z nas dąży zrozumieć własny cel? I nie zapominajmy, że dla wielu z nas własnym celem jest być dobrą mamą, dobrą żoną, dobrą babcią, że dla wielu z nas tym celem jest służenie w pracy innym, czyli bycie urzędnikiem lub listonoszem lub nauczycielem. Jeżeli robimy to z miłością, z pasją, jest to zapewne nasze powołanie, a nie doceniamy tej części nas, która w ten sposób chce się wyrażać i służy światu, służy Bogu, służy temu, co najpiękniejsze i najwznioślejsze. Ale zobaczmy na osobowość, co archetypy chcą dalej nam przekazać. Gwiezdny alpinista zmierza w kierunku określonej gwiazdy, znaku na niebie, który wędruje nieustannie, a jednak pozostaje niewzruszony. Im dalej idzie, tym bardziej staje się samotny. Lecz jest to dla niego niewielka cena, którą musi zapłacić. Kiedy już znajdzie się na samej górze, uświadamia sobie, że potrzeba uzupełnienia i odbudowy jest zbyt silna, by móc ją zignorować. Gwiezdny alpinista wymienił to, co przyziemne, na podróż do krainy mistyki i jest zadowolony ze swego wyboru. Dla tych, którzy patrzą z ziemi, może się wydawać, że gwiezdny alpinista jest zaangażowany w jakąś metafizyczną grę, węże i drabiny lub wpatruje się w kryształ niczym orędownik New Age. Jednak jego wspinaczka nie jest tylko dla przyjemności, jego ambicje są dużo większe. Poszukuje on pewnej formy duchowej astronomii, sposobu spojrzenia w serce kosmosu w celu skonstruowania listy pytań, których odpowiedzi ujawniłyby jego prawdziwą naturę. Kochani, wszyscy jesteśmy gwiezdnymi, gwiezdnymi alpinistami. Miejmy tego świadomość, bo jakby na to nie spojrzał, czy nie każdy z nas spogląda w gwiazdy i poszukuje odpowiedzi na pytanie, dlaczego tu jestem? A od ilu osób usłyszałam, od pięknych osób, od pięknych dusz, po co ja się w ogóle urodziłem?
Ludzie nie dostrzegają, że czasem samą obecnością swoją dają innym radość, dają innym poczucie bezpieczeństwa, dają innym uśmiech na twarzy. Samą obecnością, samym tym, że są. Więc każdy z nas szuka odpowiedzi i wielu z nas poprzez e, zwrócenie się do drugiego człowieka z miłym słowem, podziękowanie mu, wyrażenie wdzięczności za jego obecność, uświadamia, jak byli dla nas ważni i jak byli dla nas bezcenni. I ja wśród swoich bliskich i przyjaciół i znajomych mam wiele osób, które w ten sposób doceniam i które mnie w ten sposób też doceniły, mówiąc, że jestem ich ziemskim aniołem, bo dobrym słowem wspieram, kiedy tego potrzebują. I ja nie wiem, że oni tego potrzebują. Wysyłam es em es a, wysyłam buźkę, dobry uśmiech. Wysyłam pozytywną energię, żeby pokazać im, że są w moim życiu ważnymi osobami, cząstkami, które swoją obecnością też rozświetlają moje życie. I pamiętajmy, żeby się nie zatracić w szukaniu tego, co jest nieuchwytne, bo tak naprawdę to coś cały czas jest w naszych sercach, jeżeli potrafimy wyrażać wdzięczność, jeżeli potrafimy cieszyć się życiem. Jesteśmy takimi gwiezdnymi wędrowcami tu na planecie Ziemia, aby, już to mówiłam w jednym z pierwszych filmów, doświadczać, aby się cieszyć doświadczaniem naszymi pięcioma ziemskimi zmysłami. Nie zapominajmy o tym, że w codzienności, w tu i teraz odkrywamy to, co kosmiczne, co nie z tej ziemi. Cuda, które się wydarzają w każdym momencie. Opowieść Gwiezdnego Alpinisty. Jeszcze przytoczmy tą opowieść. Trzy razy do roku Pierrot wspina się na jedną z marmurowych kolumn pałacu i zwraca się do przyszłych pokoleń. Dlaczego ja? Dlaczego ze wszystkich ludzi to właśnie ja mam opłakiwać los ludzkości? Czy zasłużyliśmy na nasz los? Czy jest to jedynie oznaka twojego przypadkowego okrucieństwa?
Zwykle w tym momencie Pierrot wycofałby się, lecz nagle napędzony buntem kontynuuje wspinaczkę w górę. Kiedy dociera do szczytu kolumny, wchodzi na chwiejną drabinę, która sięga aż do nieba. Nagle ogarnia go niesamowita euforia. A gdy dociera do pierwszej gwiazdy, sięga do niej i poleruje ją rękami. Piękna opowieść o Gwiezdnym Alpiniście i trochę potwierdziła te moje słowa, które tu sobie pozwoliłam do Was wypowiedzieć. No i odkryjmy przesłanie trzeciej karty. Za każdym moim pragnieniem kryje się marzenie, by czuć się dobrze. No i czyż to nie jest oczywista <laughs> oczywistość, że właśnie tego pragniemy, by czuć się dobrze? Nie ma innego marzenia, które każdy by pielęgnował z innego powodu niż to, że spełnienie go sprawi, że będzie czuł się lepiej. Niezależnie czy jest to materialna rzecz, stan psychiki, związek, stan materialny. W sercu każdego marzenia jest pragnienie, by czuć się dobrze. Kochani, dziękuję Wam, że poświęciliście swój czas. Dziękuję Wam za Waszą obecność. Będę wdzięczna, jak dacie łapkę w górę, jak napiszecie w komentarzu, jak Wam się ta seria podoba. I życzę Wam cudownego tygodnia. Spotykamy się rano na czytaniu na dzień dziewiątego kwietnia. No i do usłyszenia. Pozdrawiam Was serdecznie, nie tulę do serca i życzę, abyśmy znaleźli każdy z nas to, czego szukamy. Spokoju, pogody ducha i przyjaciół szczerych i życzliwych, bo oni są naprawdę cenni i trzymajmy ich blisko naszych serc. Polecam Wam przy okazji tym, którzy nie znają, kanał Agnieszki Bruzgo, jak również polecam Wam kanał Bartka Sawickiego. I fajnie o numerologii doświadczalnej. Oj, bo mi spadła, tylko nie wiem gdzie. Hmm, hmm, hmm. O, mam. O, dziurka mi się robi, bo sobie tutaj szałwię palimy.
Więc Numero Septimo jest taki kanał. Pani bardzo fajnie opowiada o numerologii doświadczalnej. Ze swojego doświadczenia to, co wie o liczbach od różnych nauczycieli, dzieli się tym na swoim kanale. Bartek Sawicki, Astrologia ewolucyjna, pięknie opowiada o ruchu planet, o tym, co się na niebie wydarza dwa razy w tygodniu. Korzystajmy z tej wiedzy i uczmy się odkrywać siebie, bo to naprawdę daje spokój i spełnienie. Do usłyszenia. Pa!